Dzień dobry, witam w kolejnym vlogu w haulu zakupowym z Biedronki. Szybciutko <clears throat> vlog będzie, bo teściowa moja pojechała, była już u mnie, ale poszła, Paweł ją zawiózł, po, bo byłam z nią w sklepie, bańki będzie mi stawiała, pojechali przywieźć te bańki. Pojechał ją podwieźć do domu, więc na szybciutko Wam nagram, co kupiłam w Biedronce. Wzięłam takie chrupki małe dla psów, bo Sonia i Misiek cały czas wyjadają e, chrupki e, kotom. E, więc wzięłam dla nich takie małe chrupki. Dla kotów też wzięłam te, ale tu była promocja. E, trzeba było wziąć dwie. Ja wzięłam jedną, bo przecież z teściową byłam, to się tak zamotałam, że e, nie pytajcie. E, taki chlebek wzięłam, on jest z jakimiś chyba ziarnami. E, I takie bułeczki też z ziarnami. I wzięłam bagietkę. Na kolację będziemy sobie robić kolację, teściowa mi bańki postawi i sobie dzisiaj posiedzimy. Zasłużyła na gościnę dzisiaj u nas, więc będzie u nas dzisiaj się gościć z nami za to, co mi tam załatwiła. Ale nie, ale to w następnym vlogu dopiero będziecie wiedzieć, bo chyba ten vlog puszczę Wam pierwszy, bo tamtego nie skończyłam dzisiaj, więc y, haul zakupowy będziecie mieli pierwszy. pierwszy. Y, Śledziki takie, to Paweł wziął. Wzięłam trzy razy y, Fruwita y, z, z granolą, to jest bardzo dobre. Y, To jest ten y, słony karmel. No powiem Wam, że to jest przepyszne, kupujcie sobie, bo jest super. Jakieś takie y, te kanapki mleczne.
Kanapki mleczne.
Dwa razy sokoliki parówki. <clears throat> Pieprz, słuchajcie, czarny. Dwa razy, tylko, o, jest, dwa razy wzięłam barszcz biały, bo mam ochotę na barszcz biały, <laughs> po prostu. Masło, nie było chyba żadnej promocji, w sumie nie wiem, bo teraz jest sobota, już jest dziewiętnasta, było już strasznie mało rzeczy w Biedronce. Dwa razy taka szynka gotowana, chyba nawet trzy razy wzięłam ją, bo też jakaś promocja była. Tak, trzy razy. Mówię, jak już jestem, to już wezmę. Imbir też wzięłam do herbaty.
E, dwa razy szprot taki w, w sosie pomidorowym. Laura, ta, Laura, Amelka bardzo lubi, to wzięłam Amelce. Też promocja była, trzeba było wziąć dwa. E, wafle ryżowe ze słończykiem też do szkoły dzieciaki lubią sobie wziąć i pojeść takie. To wzięłam jedne. Ja sobie wzięłam chlebek żytni pełnoziarnisty, w tych takich o pojemniczkach, jakoś taką mam ochotę na taki chlebek. My, mydło krem Nivea, bo ja lubię sobie tak usta tym kremem Nivea posmarować. Dwa razy pasztet z, z wieprzowo-drobiowy i, i drobiowy. Uwielbiam te pasztety. I dwa razy mydło kremowe Linda jest lepsze od Luxii. Luxia to tak jak kiedyś wam mówiłam, one strasznie jakoś tak śmierdzi ta Luxia i wolę zdecydowanie to, więc, więc to to. Dwa razy tortille, no to też czasami warto tą tortillę mieć. Dobra, tu. Płatki owsiane, górskie, kilogramowe. Nie wiem, po ile były, bo ceny nie było, ale na pewno się lepiej opłaca niż te mniejsze. Dwa razy białą kiełbasę wzięłam dwa razy, bo też chyba jakaś promocja była. Ale ja chcę ugotować taki większy gar i już mieć więcej na tak, przynajmniej na dwa dni. Cztery takie mleka, ponieważ wzięliśmy sześć, ale dwa okazało się w zgrzewce pęknięte i z nich ciekło, więc zostawiliśmy to cztery. Mąkę wzięłam, bo nie wiedziałam, czy mam mąkę, a tak mówię, to mi się przyda mąka. Cztery puszki jeszcze, słuchajcie, dla kota. No, cztery puszki dla kotów. Co tu jeszcze wzięłam? Pora, bo marchewkę to mam i tam resztę do, do zupy na warzywa, na ten to mam i kujawski. <clears throat> I to takie, słuchajcie, zakupy. Yy, czy ja wszystko? Wszystko. To takie, słuchajcie, zakupy. No i zaraz przyjdzie właśnie teściowa i będzie stawiała mi bańki. Yy, ale widzę, że tego hola zakupowego wyszło mi pięć minut. Czyli będę musiała go pociągnąć z jakimś dniem. Czyli nie będzie osobnego hola zakupowego z Biedronki, bo to jest za krótko. Dużo nie kupiłam i krótki wyszedł, więc, yy, więc co? Pociągniemy go z jakimś innym dniem. Yy, no, pewnie z tymi, z tymi może bańkami. Dobra, pociągniemy go jako dzisiejszy tamten. A to, co nagrywałam dzisiaj rano, to będzie nagrywane. Jutro dokończę. Najwyżej będziecie mieli weekend bez Marty. Sobotę i niedzielę. Dobra, ja to idę pakować. Teraz pójdę, słuchajcie, się wykąpać.
Bo po, kąpie, po bańkach kąpać się nie można, więc tutaj Amelka mi ogarniesz wszystko, pochowasz lodówki, a ja lecę się wykąpać, bo jak przyjdą, to żebym już była ogarnięta. Zrobię szybko jakąś taką kolację, bułki, bułkę zrobię, jakąś tam szynkę, coś tam, coś tam, kanapeczki, e, bo jeszcze tutaj teściowa nawet szynkę kupiła, <laughs> żeby kanapki porobić, e, taką klasyczną, e, a jeżyki, jakieś tam ciastka poprzynosiła, więc porobię kolację, idę się opłuczę i będę miała stawiane bańki, ale po prostu już mnie tak ten kaszel męczy, że już sama chcę mieć postawione te bańki, bo po prostu się wykończę. Więc do później. I mamy kolejny dzień. Dzień dobry, dzień dobry. Wczoraj już nic nie nagrałam. Ja już dzisiaj ugotowałam, słuchajcie, zupkę. Barszczyk biały z białą kiełbasą. Dziewczyny mają tam z jajkiem, ja jajka nie chciałam. Tam jeszcze marchewka, ale już nie dziobałam, tylko wiecie, w całości mają na talerzach, a ja tak z, nie chcę z jajkiem, po prostu sobie jeszcze popieprzyłam bardziej i, i ten. No i będę zjadać obiad, potem może się do Was odezwę i Wam powiem co i jak po tych bańkach, a póki co, jak ktoś z Was coś je, to smacznego. U mnie już jest popołudnie, wieczór nawet, wieczór. Przychodzę z Wami się pożegnać i zakończyć tego vloga, ale szczerze Wam powiem, że tak nie chcę się tutaj Wam pokazywać cała, bo no, no nie, no tak nie wyglądam, nie będę Was straszyć. Więc tak sobie tutaj głowę utnę, ucinam. Dwa, trzy słowa Wam powiem i, i kończę tego vloga na dzisiaj. W ogóle zobaczcie sobie cytrynkę podlałam, taką cytrynkę dostałam od teściowej już dawno. E, tylko muszę doniczkę zmienić, bo jest dosyć wypłowiała, taka brudna i muszę ją właśnie zmienić, ale to jak już dojdę do siebie i już będę, słuchajcie, zdrowa. Ja jestem tak opatulona. E, u mnie w domu jest bardzo ciepło, e, bo no, u, u nas jest bardzo ciepło w domu, ale teściowa mi wczoraj postawiła te bańki i kazała mi chodzić grubo ubrana, w sensie ciepło, żeby tych baniek nie, nie, nie przeziębić, więc mam y, i podkoszulkę, i taką bluzę polarową, taką wiecie, od piżamy i szlafrok. Y, Ogólnie szlafrok to już, y, i ja już jestem dzisiaj przebrana chyba z pięć razy, bo y, po tych bańkach ja się tak, słuchajcie, pocę, że, że naprawdę, nie wiem dlaczego się tak wysoko za, za, zawinęłam, strasznie się pocę, słuchajcie, po tych bańkach, ale troszeczkę jest mi lepiej, to znaczy troszeczkę mniej kaszlę. Jeszcze kaszlę, ale no mniej, już minęło, bo ja wczoraj miałam stawiane, to już dzień, dzień minął. Zobaczymy, jak to będzie jutro, ale powiem Wam, że Ale powiem Wam, że masakra, tak się wygrzewam po tym. I Paweł mi smaruje plecy dwa razy, tam trzy razy, no dwa razy dziennie na razie mi smaruje. Dziś rano, po południe, to tak zależy, no dzisiaj mi posmarował dwa razy, teraz mi na noc posmaruje trzeci raz, bo też teściowa kazała smarować, nasmarowywać te, słuchajcie, plecy. E, I no i powiem Wam, że szok, no nie mogę wychodzić na dwór. Dzisiaj u mnie jest niedziela, siedzę w chałupie po prostu jak w więzieniu. Jutro poniedziałek też nie wyjdę, bo tak dwa, trzy dni wiadomo, ja wiem, trzeba przy bańkach siedzieć w domu. A we wtorek może rano Paweł rozwiezie dzieciaki, a ja po prostu po południu już po nich pojadę. Mam nadzieję, że już doj, doj, dojdę do siebie. To już będzie, wiecie, trzeci dzień. No, żeby, wiecie, żeby nie przeziębić tych baniek, bo to będzie jeszcze gorzej. Więc tak, ale powiem Wam, że my palimy w piecu, no u nas jest ciepło. Mówię do Pawła, weź już nie pal w tym piecu, bo jest tak ciepło, że ja już nie mogę, ja już nie funkcjonuję. A no ale on, on tam też, on mówi, że on na minimum pali, ale mi jest tak ciepło, ja się tak pocę, tak mam plecy cały czas mokre, tak się wygrzewam, to jest, kurde, powiem Wam, że nie wiem, o co chodzi. A z drugiej strony Wam jeszcze powiem, że rozmawiałam z taką zna, z, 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 ze szkoły, z panią taką nauczycielką i ona też mówiła, że w zeszłym tygodniu rozmawiałam, że ona też tak kaszle już drugi tydzień i też miała stawiane, słuchajcie, bańki yy, i bańki wyszły jej czyste. Nic jej na, na tych bańkach nie wyszło. Yy, a kasła, jak ja kasłała, tak kaszle dalej, więc nie wiem, zobaczymy. Yy, czy mi coś wyszło? Yy, tak, tutaj na koniec Wam pokażę zdjęcia moich pleców po bańkach, jakie tam miałam. Nie było, nie było tragedii. W dwóch, tam trzech miejscach było tak widać, że coś tam jest, ale nie, nie ma aż takiej, słuchajcie, tragedii, że są jakieś, wiecie, sine i tak dalej, i tak dalej. Ja nie wiem, czy to jest jakiś taki wirus, że na tych bańkach to nie wychodzi, czy o co chodzi w ogóle, jakieś dziadostwo się przypałętało. Słuchajcie, no nie mam zielonego pojęcia. I wczoraj była właśnie teściowa, postawiła mi te bańki, posiedzieliśmy, poszła chyba w pół do jedenastej w nocy, jakoś tak dziesiątej, no po dziesiątej posiedzieliśmy, pogadaliśmy e, i tak dalej, i tak dalej, bo też późno przyszła, bo mm, każdy tam coś miał do załatwienia i, e, i jeszcze w sklepie właśnie byłam i tak późno jakoś to wszystko wyszło. E, mm, no, no i, no i tyle, słuchajcie, i mm, trzeba jakieś pranie zrobić, bo po prostu powiem Wam, że ja co chwila się przebieram. Już mam dzisiaj trzeci szlafrok na sobie, a mam, dobrze, że ja mam chyba z pięć szlafroków, to tak sobie mogę pozwolić, żeby je zmieniać. Nie mam takiego bezrękawnika, jak moja teściowa mówi, puniwerka, żeby założyć na siebie, no, na ramiona, no już wiecie, na te plecy, nie mam takiego domowego, więc tak mówię, taki, mam takie cienkie szlafroczki, to więc ten polar, taki mm, cienki szlafroczek, nie wiem, czy nie za bardzo się tutaj grzeje, pocę, ale no kazała mi się ubierać ciepło, żebym się nie przeziębiła. Więc ja się słucham, słuchajcie, teściowej, nie ma co. Dobra, to co, bo to taki haul zakupowy i taki tam, dzisiaj taki ten vlog wyszedł, jaki wyszedł.
E, Jutro pewnie może coś jeszcze nagram, zobaczymy, jak to będzie jutro. E, Też mam zaczętego jednego vloga, który zaczęłam nagrywać wczoraj, ale nie mogę go skończyć, bo nie mogę wyjść na dwór. Więc na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do następnego, <laughs> do następnego vloga. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Pa, pa, pa.